Hej, siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Solar Smash, bo Solar Smasha dawno nie było. Ostatni odcinek z niego pojawił się 4-5 dni temu, albo 6, nie pamiętam, bym musiał teraz sprawdzić. I dzisiaj pogramy sobie na Planet Smashu, bo ostatnio pograliśmy sobie na System Smashu i dlatego Planet Smash też by się przydał. I dzisiaj właśnie pobawimy się na tej planecie, bo no ta planeta widać, że ma jakiś potencjał. Tutaj są jakieś miasta. Mieszka 8 miliardów ludzi. A w tamtym update'cie nie wiecie, ile mieszkało. 13 miliardów ludzi. Tak. W tamtym update'cie tylko usunęli trochę. Dobra. Co my tu mamy? Co ja mówię, co my tu mamy przecież? Dobra. Najpierw meteoryty. Dźwięków nie słychać, bo wyciszyłem, żeby nie było. Dobra. Głośniej trochę, żeby nie było. Patrzcie, ta planeta już oberwała. W ogóle chciałbym wam też pokazać, że da się z tym statkiem rozbić o księżyc. Byk mamy 66. Tylko czekajcie, bo muszę odlecieć. Wziąć sobie księżyc. Da się księżyc w ziemię. Tylko zaraz to zrobię, bo teraz tata przyjdzie i ten. Albo nie? Chyba. Widzicie, da się statkiem rozbić o księżyc, ale księżycowi to nic nie robi. I szkoda, że nie ma też na, wiecie, innych planetach, na przykład Hades, Terraformars, Custom Planet. No.
W porządku są to było? Lekcje są zadane, czy nie?
Przepraszam widzowie, jak słyszeliście, jak mówię mnie, no czy tata przyszedł, bo no on przyszedł, dlatego nie wiem. I się dwa razy o to samo pytał, dobra. No tak ma. Się laser. Musi być. A ciekawe, czy tu można odeprzeć tak samo jak na ziemi kosmitów. Może na przykład jak się tutaj strzeli, to wiecie, tutaj da się odeprzeć jakoś kosmitów. Tylko na ziemi jest taki sekret.
Nie, tylko na Ziemi jest taki sekret, że... Chyba że tutaj na przykład. Wiecie, tu są takie miasta ogromne tutaj. A może tutaj? Może tutaj? Nie, chyba nigdzie się nie da odeprzeć kosmitów. Gdzie Ziemianie są bardziej rozwinięci niż taka cywilizacja. Nigdzie się kosmitów nie da odeprzeć. Gdzie wszędzie strzelam kosmitami. Co mnie Co tu się stało? To księżyc, dobra. Nie. Największe miasto uderzyło. No, czyli na tej planecie we wioskach żyje tylko 1 bilion ludzi. Bo w największych miastach żyje aż 7 biliardów. Miliardów chyba się mówi. Biliardów? Bilionów, dobra. I ta burza jest za mocna. Mam nadzieję, że ją zmienią, bo ona jest według mnie po prostu za mocna. Na pół planety niszczy. Burza pół planety niszczy. I chciałem zobaczyć też, czy to słońce się wysadzi. Nie, tego słońca się... Nie da się tego słońca wysadzić. Dobra, to lecimy na Machine World. To ja mamy taki sam system, nie wiem. Czy, może tam gdzieś, wiecie, w daleko to jest druga planeta, to jest jakaś... Może to jest system, wiecie, takich cywilizacji obcych. Taka teoria, że tam z tyłu jest taka druga planeta, ta co przed chwilą mieliśmy tutaj. <coughs> Napiszcie w komentarzach, przepraszam, bo... Przepraszam was bardzo, bo kichnąłem. Wiecie, ta planeta przed... Ja idę. Wiecie, ta planeta jest gdzieś za... Tamta Machine World jest tam, a ta planeta jest na przykład przed nią. Fajnie by tak było. To jest układ, bo wiecie, mają te same gwiazdy. No, taka teoria już się przydała. Zobaczymy, że to twórcy jakoś rozwiną. Dobra, Custom Planet. To jest zwykłe. Już, bo pokazywałem poradnik. O tym laserkiem się jeszcze nie bawiłem. Ale to jest taki zwykły pocisk, jakiś głupi. Prawda. To jest jakiś głupi pocisk po prostu.
To jest jakiś pocisk. Nie mam pojęcia. Dobra. To też jest super. Co jeśli się tak zastanawiam, że na Hadesie coś będzie. <coughs> Kicham dzisiaj. Naprawdę kicham dzisiaj bardzo dużo. No. Może na Hadesie, jak tu się, nie wiem. Się rozbije o steroidy? Tak! To się rozbiło o asteroidy! To się rozbiło o asteroidy! Tylko trzeba tak... Tak się da wlecieć? Ty, ja nie wiedziałem, że tak się da z bliska tą planetę oglądać. Przelećmy tym działem. To się rozbija o asteroidy i to wybucha na asteroidach. Dziwnie to wygląda. Połowa planety jest zniszczona. Ty, tak można się szybko pozbyć asteroid. Ja nie wiedziałem, że tu się asteroidy rozbija. Fajnie te asteroidy odlatują. Tak. Przepraszam widzowie, ale była bardzo długa przerwa, ponieważ tata przyniósł mi banan. Co się... Co? Wiem, że na tej planecie jest jakiś sekret wybuchających... Co się dzieje? Czekaj, jak walę w asteroidy, to one się świecą. Mówię, że tu jest jakiś sekret. Bo jak walę w asteroidy, to one się świecą. Tak można pierścień zrobić. Świecących się asteroid. Wiem, co zrobię. Pierścień świecących się asteroid. Co się dzieje? Co się dzieje na tej planecie? Dlaczego ta planeta się świeci? Co? Co? Co się stało z tą planetą?
Czyli te asteroidy, co one zrobiły niby? Tu jest jasno, jest. Co się stało z tą planetą? Czy te asteroidy zamieniają się w jakieś obiekty, które świecą? Mówię, co się stanie, jak zniszczę planetę? To co się stanie z tymi asteroidami? Zniszczę całą planetę. Aha. Bo czekaj, bo muszę zresetować planetę. Reklama. Aha. A co się stanie, jeśli zniszczę całą planetę tym laserkiem i żadnych asteroid? Co te asteroidy w takim momencie zrobiły? Już zniszczyłem połowę asteroid. O, pięknie. Co te asteroidy tam robią? Odkrywam sekrety na tej planecie normalnie. Jakieś wybuchające asteroidy, jakieś błędy to są. Po prostu, że jakieś... Ja wiem, te asteroidy miały wybuchnąć po prostu. I one nie wybuchły, tylko zamieniły się w jakieś świecące coś. No nie, świecące się asteroidy. Nie wiedziałem, że w Solar Smash są takie rzeczy, że asteroidy się potrafią świecić. To po prostu są to jakieś błędy. Co się stało teraz z tymi asteroidami? One se dalej orbitują, popatrzcie, podświetlam pod gwiazdę. One wokół niczego, jaki błąd! One wokół niczego orbitują. To jest największy błąd w tej grze, jaki znalazłem.
Nie gadajcie, że w to słońce się da. Nie, nie da się to. Nie, widzicie, klikam tam. Tylko asteroidy. Największy błąd w tej grze, jaki znalazłem. Patrzcie w ogóle, co się stało z tymi asteroidami. One gdzieś sobie tam odlatują powoli. Chyba że ja je strzelam laserkiem. Ale pogięło kogoś. Największy błąd w tej grze, jaki znalazłem. Asteroidy, które wokół niczego nie orbitują. Naprawdę. Może one wokół Słońca nie, bo one taki okrąg, widzicie, zataczają. To niemożliwe, żeby one wokół Słońca orbitowały. Bo Słońce jest po pierwsze daleko, to niebieskie. A w tym odcinku to już by było na tyle. Cztery łapki w górę, kolejny odcinek Solar Smasha, zwiększam próg. Choć wtedy chyba już był większy próg, nie pamiętam. Cztery łapki w górę, kolejny odcinek Solar Smash. I mam nadzieję, że seria Wam się podoba. I pod Minecraftem Survival Minecraft Creative też zostawcie, bo no widzę, że tam nie zostawiacie. Już się Wam odechciało, nie wiem. Wcześniej było takie zaangażowanie na łapki, a teraz w ogóle nikt tego nie robi. Tylko wejdź ten na mój kanał i zostawcie łapki. A ja was już żegnam i jak to mówią, bajo jajo.